Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku m.in. Mbappe chce odejść do Realu, Neymar rozpłakał się przed trenerem, dwóch piłkarzy opuści Liverpool, Maradona chciałby zostać trenerem Manchesteru United, polscy piłkarze o polskim rapie. Zanim przejdziemy do plakatów, wczoraj puściłem ankietę, w której zapytałem, czy oglądalibyście mnie, gdybym nagrywał FIFA, no i 80 ponad procent oglądałoby z 13 tysięcy głosów, także mega jestem miło zaskoczony, ponieważ chciałbym nagrywać FIFA, ale nie na tym kanale, tylko na jakimś po prostu stworzymy drugi kanał taki do FIFA. Jakby co, jestem amatorem totalnym w FIFA, ale fajnie jakbyśmy tak się właśnie zgrali, żebym miał z wami lepszy kontakt, że ja bym po prostu czytał wasze rady, komentarze i tak dalej i razem byśmy po prostu nauczyli mnie grać lepiej w FIFA. Dlatego jak nie widziałeś ankiety, to pytanie tutaj do ciebie, czy chciałbyś, żebym założył drugi kanał, na przykład Michał de Jong bym się nazwał i tam po prostu nagrywał FIFA i czy byś to oglądał po prostu. Jeżeli tak, no to zostaw łapę w górę, no będę wiedział i tyle. No i oczywiście wasze ukochane plakaciki. David Villa powieszony, no i zostają tak jak wtedy Neymar z Brazylii, Messi z Antonello, no i nowy plakacik Xabi Alonso, Real Madryt. Głosujcie tutaj i życzę miłego oglądania. Wlepki z poprzedniego filmu wygrywa ten komentarz, no i jak co film do wygrania zestaw wlepek. Żeby wziąć udział, wystarczy subskrybować ten kanał, polubić ten film oraz odgadnąć, co to za piłkarz na obrazku. Kylian Mbappe nie jest zadowolony z sytuacji panującej w Paris Saint-Germain. W związku z tym Francuz chce przenieść się do Realu Madryt. Takie informacje podają hiszpańskie media, powołując się na swoje źródła. Padało już wiele różnych deklaracji na ten temat. Zaczął sam Mbappe jakiś czas temu. To jest moment zwrotny w mojej karierze. To jest czas wzięcia na siebie większej odpowiedzialności. Mam nadzieję, że stanie się to w PSG, co byłoby przyjemnością, ale nie wykluczam dołączenia do nowego projektu. Sam klub zdementował informacje na temat odejścia Kyliana. Hiszpańskie media informują, że otoczenie Mbappe nie jest zadowolone z poziomu sportowego drużyny, dlatego naciskają na odejście Francuza z klubu. Sytuację ma wykorzystać Real Madryt, który tylko czeka na zielone światło od działaczy PSG. Wielokrotnie na naszym kanale informowaliśmy o problemach Neymara nie tylko sportowych, ale także prywatnych. Kontuzje, porażki w klubie, odebranie opaski kapitańskiej, skandale obyczajowe, ostatnio wszystko co złe ciągnie w stronę brazylijskiego piłkarza. W związku z tym 27-latek postanowił porozmawiać z selekcjonerem Canarinhos Tite. Według brazylijskiego Globo Esporte Neymar i Tite odbyli ze sobą bardzo długą rozmowę, w której piłkarz PSG wylał wszystkie swoje żale, bardzo dużo płacząc. Skarżył się przede wszystkim, że jest zmęczony całą tą sytuacją dotyczącą domniemanego gwałtu. Rozmowa musiała wyjść na dobre, ponieważ Ney wrócił do treningów z drużyną. Sam Tite skomentował to następująco. Miałem z nim dwie rozmowy. Ich treść pozostanie między nami. Najważniejsze, że teraz skupia się na pracy.
Real Madryt ogłosił kolejny transfer. Tym razem wzmocniona została linia ataku w postaci Luki Jovicia. Królewscy za nowego napastnika zapłacili około 70 milionów euro. Serb podpisał kontrakt do 30 czerwca 2025 roku. Jak łatwo można policzyć, umowa będzie ważna przez kolejnych 6 lat. Co ciekawe, do Eintrachtu Frankfurt trafi 70% z wymienionych wcześniej 70 milionów. Pozostała część trafi do jego poprzedniego klubu Benfiki Lizbona. Jović ma za sobą niesamowity sezon okraszony bardzo dobrymi liczbami. Zdobył 27 bramek oraz zanotował 7 asyst w 48 meczach dla niemieckiego klubu. Początkowo mówiło się w kontekście Serba o takich klubach jak FC Barcelona czy Bayern Monachium. Jednak to ostatecznie Real okazał się najszybszy i najsprytniejszy. Liverpool miniony sezon może zaliczyć mimo wszystko do udanych. Walka do końca z Manchesterem City oraz triumf w Lidze Mistrzów jest osiągnięciem godnym uznania. Niestety nie wszystkim będzie dane w kolejnym sezonie uczestniczyć w próbie przynajmniej powtórzenia tych osiągnięć. Klub wystosował oficjalne oświadczenie, w którym poinformowano o odejściu Daniela Sturridge'a oraz Alberto Moreno. Wygasające umowy z piłkarzami nie zostaną przedłużone. Bardzo ciepło pożegnał ich Jurgen Klopp. Najważniejszym słowem, jakie chcę przekazać tym dwóm niezwykłym graczom, to dziękuję. Byli tutaj od momentu, gdy dołączyłem jako menedżer. Przez ten czas pomogli nam stać się zespołem, który zmierza w dobrym kierunku. Bez nich nie bylibyśmy taką drużyną, jaką jesteśmy obecnie. Życzę im sukcesów i radości, nieważne gdzie będą dalej grali. Oczywiście będziemy za nimi tęsknić, ale świetnie, że możemy powiedzieć: chłopaki, odchodzicie jako zwycięzcy Ligi Mistrzów. David Beckham nie próżnuje na sportowej emeryturze. W 2020 roku klub Inter Miami dołączy do Major League Soccer. Nic więc dziwnego, że Anglik powoli myśli o zatrudnieniu piłkarzy do nowo powstałego klubu. Hiszpańskie Catalunya Radio poinformowało, że Beckham złożył bardzo kuszącą ofertę dla obecnego napastnika FC Barcelony Luisa Suareza. Anglik miał zaoferować Urugwajczykowi czteroletni kontrakt. Sam piłkarz miałby dołączyć do drużyny w 2020 roku. W chwili obecnej Suarez nie myśli o zmianie klubu. W Barcelonie jest mu bardzo dobrze i nie zanosi się na to, aby w najbliższym czasie sytuacja miała ulec pogorszeniu. W takim wypadku Beckham musi szukać kolejnych piłkarzy do swojego klubu. Do przyszłego roku musi mieć już skompletowany zespół. Dawno na naszym kanale nie gościł wielki Diego Armando Maradona. Jeżeli ktoś tęskni za Argentyńczykiem, to z chęcią nadrobimy te zaległości. Obecnie Diego jest trenerem w dalekim Meksyku, jednak bardzo chętnie by objął posadę szkoleniowca w którymś europejskim zespole. Ostatnio w wywiadzie dla 442 Maradona wyjawił, że chciałby zostać trenerem Manchesteru United. Jeśli potrzebują trenera, to jestem odpowiednim człowiekiem. Wiem, że sprzedają wiele koszulek na świecie, ale muszą także zdobywać trofea. Mogę to dla nich zrobić.
Co ciekawe, ulubionym obecnie angielskim zespołem Maradony jest Manchester, ale ten drugi. Kiedyś Manchester United pod wodzą Alexa Fergusona był moim ulubionym angielskim klubem. Teraz takim jest Manchester City. Wiem, że nie powinno się tak zmieniać zdania, ale to z powodu Kuna Aguero. Rozmawiamy dużo, a on gra w świetnym zespole. Robert Lewandowski jest naszym najlepszym obecnym piłkarzem, co do tego nie można mieć żadnych wątpliwości. Napastnik Bayernu bardzo często jest angażowany w różne akcje. Tym razem jednak to była jego inicjatywa. Lewandowski odwiedził swój były klub w Varsovię Warszawa. Piłkarz swoją wizytę udokumentował na Instagramie, wrzucając zdjęcie z podpisem: to tutaj stawiałem swoje pierwsze piłkarskie kroki. Kto wie, może mój następca jest jednym z tych dzieciaków. Serie A jest bogata w piłkarzy z Polski. Jest wielce prawdopodobnie, że liczba naszych rodaków w Serie A ulegnie jeszcze wzrostowi. My dziś jednak o transferze, który ani nie obniży, ani nie podwyższy tej liczby. Według włoskiego Corriere dello Sport do Milanu, gdzie gra Krzysztof Piątek, trafić może Karol Linetty. Wszystko to jest spowodowane tym, że nowym szkoleniowcem Rossonerich ma zostać Marco Giampaolo, obecny szkoleniowiec klubu Linettego Sampdorii Genua. Według medialnych doniesień Paolo Maldini już teraz pracuje nad potencjalnymi transferami dla nowego trenera Milanu. Oprócz Linettego na celowniku Rossonerich znaleźli się inni piłkarze Sampdorii, tacy jak Denis Praet czy Joachim Andersen. Na razie są to jedynie plotki. Aby móc myśleć o transferze Linettego do Milanu, jego szkoleniowcem musi zostać Marco Giampaolo. Podczas zgrupowania kadry przed meczami z Macedonią Północną i Izraelem nastąpił powrót tzw. vlogów na kanał Łączy Nas Piłka. Posłuchajcie krótkiej rozmowy kadrowiczów na temat polskiego rapu. Może was to zainteresuje i podzielicie się swoim zdaniem na temat raperów.
Teraz w Polsce jest taki na topie najbardziej?
Paluch.
Myśli chyba, nie?
Dużo jest teraz. Paluch jest, no nie, no ale
Paluch jest taki klasyka, nie? Taka. Ale już też Szpaka?
Szpaku jest dobry wariant, no.
O, Szpaku jest kozak.
Na pewno nie.
Szpaku, kto jeszcze jest taki dobry teraz?
PDS.
No ja tak średnio został. Chłopaki nie płaczą, mi się podoba, ale tak reszta... Kto jeszcze jest taki dobry teraz? No ten Janek wchodzi tak mocno.
Po minionym sezonie mogło się wydawać, że Wisła Kraków jest uratowana i wszystko w Białej Gwieździe zmierza ku lepszemu. Niestety nie jest tak kolorowo, jak sądzi wielu obserwatorów. Według najnowszych doniesień Wisła wciąż nie może znaleźć dużego inwestora. To oznacza, że jeszcze przez najbliższy czas władzę w klubie będą sprawować Jakub Błaszczykowski, Tomasz Jażdżyński i Jarosław Królewski.
Tak całą trwającą sytuację opisał Jażdżyński. Przeprowadziliśmy wiele rozmów i nie byłbym optymistą w tej sprawie. Potencjalni inwestorzy, którzy zastanawiają się nad taką inwestycją jak Wisła, to są poważni ludzie i z nimi rozmowa kończy się w momencie, kiedy dowiadują się, ile Wisła jest dłużna różnym podmiotom. Ktoś zainteresowany biznesem ewentualnie kupiłby akcję, a następnie rozpocząłby postępowanie układowe, a tego nie chcemy. Nie po to my nie robimy postępowania układowego, żeby oddać klub komuś, kto miałby je zrobić. Wisła nie zniknie z piłkarskiej mapy Polski, jednak jest to dzwonek ostrzegawczy dla całego środowiska Białej Gwiazdy. Bez mobilizacji poważnego sponsora klub ten może po prostu upaść. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile zarabia sędzia piłkarski? Na filmiku, który widzicie na ekranie, znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Dowiecie się także, ile zarobił Szymon Marciniak podczas ubiegłego mundialu w Rosji. Przekonacie się też, w której lidze sędziowie mogą liczyć na najwyższą pensję. Zapraszam do obejrzenia filmu na kanale Zawód Typer. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się Wam na ekranie i film na kanale Zawód Typer, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.